Witam was wszystkich bardzo gorąco. Przed wami wasz znowu ulubiony youtuber SZPEROtv. Zbliża się kolejna faza Majora w Berlinie, a więc czas na nowego Pick'ema. Zapraszam do zabawy. Okej, to zaczniemy od krótkiego podsumowania poprzedniej fazy. Otóż zdobyłem pięć punktów, czyli tyle, ile było potrzeba, można powiedzieć. Yy, No, mogło być lepiej, ale zapowiadało się na początku gorzej, więc nie jest tak źle. Oczywiście nie trafiłem tutaj Vitality, którzy no zagrali co jak co słabo, wyszli z grupy, ale ledwo. Syman tutaj też nie trafiłem, bo zagrali wyjątkowo dobrze według mnie. No i co, tutaj zdobyłem właśnie pięć punktów z drużyn, które awansowały, czyli North, N R G, G dwa, Crazy oraz Mouse. Nie trafiłem Furii, która no chyba jest największym zaskoczeniem negatywnym na turnieju. Nie trafiłem Force, które było blisko, ale przegrało w ostatnim meczu z Dream Eaters. Zamiast tego awansowało jeszcze właśnie Dream Eaters i Avangar. No Vitality oczywiście też, ale nie z trzy zero. No i chyba to takie krótkie podsumowanko, więc lecimy teraz do zasadniczej dzisiejszej fazy. Ok, to na starcie powiem, że ta faza jest dla mnie trzy razy trudniejsza niż ta pierwsza do obstawienia, bo naprawdę myślę, że jest dużo świetnych drużyn i wiele będzie niespodzianek i zaskakujących wyników. No ale tak, ja jeśli chodzi o trzy zero stawiałbym dwie drużyny, może trzy bym miał tutaj w głowie. Będzie to Astralis, Liquid i Navi. Liquid w końcu no, wygrywało ostatnio bardzo dużo, praktycznie wszystko. Ale ja tu liczę jakoś na Astralis na tym turnieju, nie wiem dlaczego. Chciałbym, żeby znowu pokazali, że, no, że są mega dobrzy i po prostu postawię na nich. Liczę, że tutaj w tej, w tej fazie po prostu pokażą się z dobrej strony i, i zrobią trzy zero. Wiadomo, jest to jakiś tam random zawsze, no ale zobaczymy. Na zero trzy też mam wielki problem. Też mam tutaj kilka drużyn, których bym się mocno zastanawiał. Jest to tak. Dream Eaters, wiadomo, zagrali fajnie, ale no mimo wszystko patrząc na tę szesnastkę, no jest to teoretycznie najsłabsza drużyna. Crazy raczej nie powinna źle zagrać, w sensie aż zero trzy zrobić. A Avangar wydaje mi się też jest drużyną, która jest w stanie to zrobić. G dwa nie, Mouse nie, North nie, N I P też gra ostatnio słabo, też bym się zastanawiał nad zero trzy. Energy nie, Renegades nie wiem w sumie, ale raczej też nie. M I B R też może, bo gra z trenerem, chociaż wydaje mi się, że tego nie zrobią. No nic, nie będę tutaj każdego wymieniał po kolei. Zastanawiałbym się między, można powiedzieć, N R, Re, le, między Renegades, M I B R, N I P, Avangar i Dream Eaters. Ciężki wybór, ciężki wybór, ale jest to oczywiście jakieś tam zawsze ryzyko. Ja postawię na Avangar, YOLO. Zobaczymy, co z tego będzie. Avangar mnie jakoś nie przekonało do siebie.
Już przed turniejem i teraz nawet w tej pierwszej fazie fakt, że awansowali, ale dalej jakoś mnie nie przekonują bardzo, więc zobaczymy. No i dobra, co pozostało mi teraz wytypować siedem drużyn, które według mnie awansują do kolejnej fazy. Więc lecimy po kolei. Liquid pewniak, N C nie wiem, Navi pewniak, FaZe nie wiem, Vitality, mimo że mieli problemy, uważam dalej, że to jest drużyna na top osiem. MIBR raczej nie, Renegades raczej nie. N R G uważam, że tak. Jest to da, mimo wszystko mocna drużyna. Też w miarę pewnie, można powiedzieć, awansowali. Nie licząc tam pierwszej wpadki w pierwszym meczu. North nie wiem, Mouse raczej też. No i co, ja dalej jestem za Crazy, ponieważ, tak jak mówiłem od początku, jest to dla mnie taki czarny koń tego turnieju. Myślę, że są w stanie zrobić top osiem z Igrą. Został mi jeden slot. A drużyny takie jak, z tych co biorę pod uwagę, G dwa, North, FaZe i N C. Czyli cztery drużyny mi zostały, nad którymi się zastanawiam dość konkretnie. North jakoś mnie nie przekonuje, mimo że wyszli dość pewnie z grupy, to chyba nie. FaZe nie mam pojęcia, ale dużo słyszałem o zmianach, więc to tam nie wiadomo, co jest w środku, więc też będę nie, nie ryzykował. N C ma to samo, mają zmianę. Ja po prostu zaryzykuję i dam G dwa. Nie wiem czemu. Tak po prostu czuję. Wiadomo, nic tu nie jest pewne nigdy. Więc to będzie mój pick'em. Tak to zostawię dzisiaj. No i tak jak mówiłem, no tutaj ten pick'em jest naprawdę dość trudny, bo naprawdę jest dużo fajnych drużyn i dużo się może wydarzyć. Yy, oczywiście możecie pisać w komentarzach, jakie są wasze typy, co byście zmienili. Ja tutaj muszę dać update picks. O, i teraz już wszystko jest git. No i co, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zapraszam do oglądania moich poprzednich filmików, czyli powów oraz też poprzednią fazę pick'ema, jak ktoś chce zobaczyć, chociaż nie wiem po co już. No i tyle, dzięki za oglądanie, zostawcie suba, trzymajcie się, hej.